Marta Nawrocka znów wywołała poruszenie swoim pojawieniem się na gali Człowiek bez barier. Choć wydarzenie miało podkreślać wartości i zaangażowanie społeczne, uwaga mediów skupiła się na jej stylizacji. Pierwsza dama wybrała granatową, klasyczną sukienkę z jedynym akcentem w postaci asymetrycznej kokardy na ramieniu. Kreacja zgodna z protokołem, ale jak twierdzą eksperci całkowicie pozbawiona charakteru. Stylistka Karolina Domaradzka ostro skomentowała wybór Nawrockiej, nazywając go elegancją urzędową, która nie zachwyca i nie zapisze się w historii. Kokardę porównała nawet do niechcianego prezentu świątecznego. Odniosła się też do kontrastu między polską a amerykańską pierwszą damą, podkreślając, że Melania Trump jednym strojem potrafi wywołać globalną reakcję. Według Domaradzkiej Nawrocka wybiera bezpieczne rozwiązania, by wtopić się w tło, ale tym razem właśnie ta zachowawczość stała się powodem głośnej dyskusji.